Witajcie serdecznie, moi drodzy, ponownie w Prognostic, czyli w grze, której wcielamy się w swego rodzaju detektywów i rozwiązujemy kryminalne zagadki z naszej przeszłości przy użyciu spirytystycznych przedmiotów, zagłębiając się w świat duchowy. Ostatnio rozwiązaliśmy zagadkę y, morderstwa na balu, gdzie okazało się, że mordercą był Christopher, który przebrał się za kobietę. Co przyniesie kolejny dzień? Jaką sprawę tym razem przyśle nam nasz kochany braciszek? Zobaczymy. Zobaczymy. Co dziś ciekawego. Hello, day eleven. Shot next door. Tunnel? What does the tunnel have to do with this madness? I'm sorry, but right now I can't discuss your nightmares. I couldn't get enough sleep myself. Czyli chyba mamy jakieś koszmary nocne, z tego wnioskuję. I saw how my boss died yesterday. Oh, umarł jego szef. I stood a step away from him. There was a loud clap and a bullet pierced his chest. An eerie sight to behold. What worse is that we were in our department at Pinner Street four. Judging by the trajectory, the shot was fired from the roof of one of the neighbor neighboring buildings. Okay. Czyli było zabójstwo jego szefa na Pinner Street cztery. Według trajektorii strzał został oddany z dachu naprzeciwko. To complicate matters further, the boss announced the upcoming layoffs last month. We suspect it could have been one of a... Jeden z nich. A. Send the killer's dossier mark and send where the killer was at the hour of the crime. He couldn't be near the target. Okay. Send the killer's distinctive feature by performing dowsing on the victim. Send the relation to the killer by performing tarot reading. No dobra. No dobra, po kolei. Musimy zrobić dowsingi, czyli znaleźć ulubiony przedmiot. I tak, i tak, więc zróbmy to na starcie, wykluczymy zabójc, wykluczymy kilku z nich, podejrzewam. Może jednego, może dwóch. Yy... Myślę, że będzie to... Nie, cicho, gdzie to było? Tutaj chyba, nie? Dobrze pamiętam. Tu? O, tu? I tu.
Dobra. Brooks Darville. Góra. Gdzieś na górze. Możemy przyspieszyć. What is the... What is the... Łóżko? Nie to. Nie to. Poduszka. Dobra, biała poduszka. Mm, gdzie teraz? Tutaj. Ciii. Co to oznacza? Bed, murder. A może... Hmm. Clothing. Nie, bed. Murderer is twenty-nine years old or younger. Bed. Murderer is twenty-nine years or younger. Good. Wyłącz, wyłącz to. Jak to zdjąć? A dobra, klikniemy sobie to. No dobra, spójrzmy. Samson. Samson. twenty-six. fifty-six. Innocent. Patrick dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. No dobra, czyli jednego wykluczyliśmy. Tyle dobrego. Co teraz? Mm, gdzie był? No dobra, mamy date of death. Oczywiście nie mamy godziny. To jest trochę dziwne, skoro on tam był. Więc musimy ustalić godzinę śmierci. Nasz przytulny kominek. Czemu tu nie ma żadnej świeczuszki? Tak by tutaj oświetliło. Czułbym się bezpieczniej. Nie podoba mi się ten dźwięk. Otworzę sobie drzwi. O, od razu lepiej. No dobra. Nie, wyłącz to. Czy ten nóż tu zawsze leżał? Tak nie kojarzę. Brooks, June. Pierwszy, pierwszy, pierwszy czerwca. O nie, na górze, na górze. Fuck. No, nie wychodź, babciu, nie wychodź. Dobra, nice. Oj.
Dobra, który? pierwszego czerwca. pierwszego czerwca, czyli Gemini. Gemini. R. The third letter of the name, or the first, if the name has less than three letters. The third. First in O, czyli czerwone na siódemkę. Czerwone na siódemkę. Wiem, wiem, już idę. I musimy ustawić na Gemini. Czyli tutaj. No dobra, dobra, idę, no. Daj żyć. Daj żyć. Ja wiem, ja, ja już to widziałem. No to nadal jest straszne. Dobra. Mm. If there are more than five letters in the surname. Raz, dwa, trzy, cztery, jest więcej. Then the key letter of the surname is the fifth one. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i? I to jeden. Czyli niebieskie na jedynkę. Mamy to. Zgadza się w ogóle? dwudziestego November? Zgadza się. dwudziestego November. O, o, dwu, o dwudziestej. Tak? nineteen oh four. To co zrobiłem źle? Coś zrobiłem źle? Gemini. No nie, no dobrze. Dobrze zaznaczyłem? Dobrze. Gemini. The third letter of the name. Third. O. O na siódemce? Jest. Ale kurde, czy to nie było... No to nie ma znaczenia w sumie. Nie, no dobrze jest. Dlaczego? Chyba że... O nie. Aha, godzina dziesiąta. Spojrzałem na ten. Źle spojrzałem. Spojrzałem na day. Yy, dziesiąta. Dziesiąta. Dobra. Wszystko jasne. Dobra, czyli to już wiemy. I teraz mamy godzinę i... i, i... Grandma. Uspokój się. Ty się uspokój, ja ci mówię. No.
Czyli jeszcze raz. Brooks o dziesiątej. Uh, November dwudziesty, tysiąc dziewięćset czwarty. Dobra, Pinner Street cztery powinien być. Dobra, jest tu. Następny. Samson. Jest tutaj. Innocent, czyli Samson Innocent. No bo nie miał być obok niego, tak? O, Patrick. Okej. A ostatni? George? You bitch. Czyli obaj mogą to być. Bo ktoś strzelał z naprzeciwka, albo ten, albo ten. You piece of trash. Wiem, że tu jesteś. Znam to. Mendo społeczna mała. Dobra, muszę iść zapalić świeczkę. Hmm. Nie wychodź tu, babciu. Nie pokazuj mi się. Uff. To trochę utrudniło sprawę, ale to już wiemy. Send the relation. Ok, zróbmy tarot reading. Bo i tak musimy. Tarot reading. What? Send the relation to the killer by performing tarot reading. Hmm. Nie wiem, czy na nim powinniśmy to robić? Justice. Speedrun. The Chariot. Chariot, Chariot. The killer is a colleague. Okay. The killer... Gdzie to jest? The killer is a colleague. I co to mi daje? To podobno obaj byli koledzy, tak? Czy może nie? Przeczytajmy. I thought he got fired a month ago. Today he came to work, claiming that he was only sent on vacation. It looks like, looks like he's taking advantage of the commun-, com-, commotion? Commotion? Nie wiem, co to znaczy. Jest takie słowo? In order to return to his job, we didn't have any time to raise the chief's documents and check... O, moich dokumentów. <laughs> And check whether he's hiding his firing or not. Can you check it with runes?
Okay. Cook is a recent hire. A strange fellow. A few days ago he asked me about you. What? Ostatnio zatrudniony. A strange fellow. A few days ago he asked me about you, although I didn't remember that I mentioned you in your talks, in our talks. Okej. Dziwne. Ale jeżeli... Bo generalnie colleague to nie jest tak jak po polsku kolega, tylko colleague to jest ktoś, kto z tobą współpracuje, więc jeżeli on został wylany, to nie jest już colleague'iem, tylko George. A ciekawe, co się stanie, jak położymy tu Patryka na przykład. Co się, co się wydarzy? Strength. Justice. I co nam powiesz? The world. The person is still alive. Nice. Dobra. Zakładam, że drugiej powie nam to samo. Fuck. Dobra, tutaj. Nice. Babciu, nie strasz. Spokojnie, babciu. Yy, zakładam, że będzie to samo. Że można to robić tylko na zmarłych, tak? Justice? No. Justice. Płacze. Znowu The World. Dobra. Dobra, idziemy robić runy. Nie podoba mi się to obrazek. The fuck? Patrick Whitney. Boom. Dobra. D J. Co nam powiedzą? D. Purisage. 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 New post. The target has lost or found a new job. Ej, skąd to się nagle wzięło tutaj? Kurka, trudne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dalej, bo zaraz mi się świeczki skończą.
Ty. Yy, tylko które? Takie bardziej prosto, a nie w dół. Chyba Ansus. Ansus, Ansus. Gdzie jest Ansus? Um, God, a crisis, crisis or a finding of a new faith? What the fuck is that supposed to mean? Babcia? Nie. Dobra, jest, jest spokój. Kurczę. Ej, ciężko. Czyli co? No na moje George. Na moje George Cook. Jeszcze raz, co tu było? I thought he got fired a month ago. Today he came to work claiming that he was only sent on vacation. It looks like he's... Okej, a jego tarot reading pokazał, że znalazł albo znalazł... Dobra, czyli został zwolniony. Czyli został zwolniony, czyli nie jest colleague'iem. Dobrze to rozumiem? Kurka wodna. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Yy, że to George, bo on jest colleague. To po pierwsze. Mark and send where the killer was at the hour of the crime. Czyli George był na Pinner Street nine. Send the killer's distinctive feature by performing dowsing. Proszę bardzo. Send the relation, the killer is a colleague. Yes. Yes. One of us. Odblokowano osiągnięcie. We found a makeshift altar in his house with two photographs on it. Our photos. Cook didn't want to kill our captain. He aimed at me. My colleague, a policeman, tried to kill me. And you should be next. I don't know what is threatening this town. But now it's gunning for us. I... I need a drink. Ciekawy, naprawdę super ciekawy przypadek. Taki zagmatwany już bardziej. Znaczy już w ogóle te ostatnie były dosyć zagmatwane, więc yy, mam wrażenie, że wchodzimy na wyższy level znowu. I te przypadki, no gdzieś tam, z tego co wiem, jesteśmy, już przeszliśmy połowę tego, więc może, może niedługo wszystko się wyjaśni. Dziękuję wam, moi drodzy, jeżeli obejrzeliście to do końca. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, czy wam się podoba Prognostic, czy może nie. No i cóż, słyszymy się w następnym <laughs> odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu.